Witam. Witam piękne panie, witam dostojnych panów i witam was, znaczy pana Hołoto! Nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę, że was widzę. To jest niesamowite. Zanim przejdziemy do części oficjalnej kongresu, chciałem przedstawić naszych szacownych gości. Senator Kazimierz Kutz, powitajmy go wielkimi brawami.
Witam Państwa jeszcze raz.
Chcę wam powiedzieć, że ruch Palikota nie miałby szansy na powstanie, gdyby nie osoba, która stworzyła ten ruch. Gdyby nie Janusz Palikot, gdyby nie człowiek, który okazał się na tyle odważnym politykiem, żeby zrezygnować z rządzącej partii, żeby wyjść z Sejmu, złożyć mandat i założyć własną siłę polityczną, w którą nikt nie wierzył. Powitajmy serdecznie Monika i Janusz Palikot!
Słuchajcie, tak sobie tu siedzimy. Wesoło jest, miło. A może byście się tak wreszcie do roboty wzięli? Tam zegar Balcerowicza tyka. Dziura budżetowa, że strach podejść. A wy co? Słyszeli?
Palikot!
Ja również bardzo serdecznie Was witam wszystkich tu obecnych na sali, ale także chciałem powitać tych. Proszę Państwa, to hasło polityka pełnego zatrudnienia jako właśnie realne zadanie polityczne. Zadanie polityczne, które musi na siebie wziąć każda administracja rządowa. To jest cel, któremu ma być podporządkowane wszystko to, co będzie państwo robiło. Ja teraz Państwu opowiem, to nie będzie trwało ani krótko, ani nie będzie miało do końca takiego typowego charakteru show kongresowego. Opowiem o tych zmianach. Musicie się uzbroić w cierpliwość.
Na to, że jak się spotkamy za rok, za dwa, za trzy, a pewnie wtedy dopiero, kiedy wygramy następne wybory, a to już blisko, zostały tylko trzy lata następnych wyborów, że zbudujemy, yy, zbudujemy ponownie tę naiwną wiarę, że w polityce chodzi też o to, żebyśmy się wszyscy czuli bardziej równi. Tę naiwną wiarę musimy nieść na naszych sztandarach każdego dnia, żeby obudzić Polskę. Proszę Was, żebyście dzisiaj, wracając do siebie, do domów, szli właśnie w takim jasnym spojrzeniu i z tym przekonaniem, że jest wciąż nadzieja na zmianę. Wracajcie do domów, zmieńcie oblicze ziemi, tej ziemi.